Wielu starszych mężczyzn uważa, że utrata potencji to naturalna i nieunikniona część starzenia się. Słyszę to często w gabinecie. Pani doktor, mam już swoje lata, więc to normalne, że nic się nie da zrobić. Nic bardziej mylnego. Nauka jasno pokazuje, że w każdej dekadzie życia możemy wspierać zdrowie intymne, jeśli zadbamy o dietę, hormony i krążenie. I właśnie dlatego dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o prostym, codziennym nawyku, który możecie wprowadzić od razu, o dodatku do Waszej porannej kawy. To rozwiązanie, które nie wymaga drogich leków ani skomplikowanych procedur, a może wspierać Waszą sprawność seksualną nawet po 70. i 80. roku życia. Dzień dobry, nazywam się dr Zofia Nowakowska i od wielu lat zajmuję się zdrowiem intymnym, starzeniem się w dobrym stylu oraz psychologią człowieka. Witam Was serdecznie na moim kanale i cieszę się, że mogę poruszyć temat, który dla wielu osób jest trudny do rozmowy, a jednocześnie niezwykle ważny. Jak utrzymać sprawne erekcje w późniejszym wieku? Czy wiecie, że jeden niewielki składnik dodany codziennie do filiżanki kawy może realnie wspierać Wasze zdrowie seksualne? Brzmi zbyt prosto, a jednak badania pokazują, że pewne naturalne produkty poprawiają krążenie, wspomagają poziom testosteronu i pomagają cieszyć się bliskością z partnerką nawet po 80. roku życia. To właśnie ten temat omówię dzisiaj. Nie cudowne tabletki z reklam, ale naukowo potwierdzone składniki, które każdy z Was może mieć w swojej kuchni. A zanim przejdziemy dalej, zachęcam Was do subskrypcji kanału i zostawienia komentarza. Napiszcie, czy temat potencji w dojrzałym wieku był dla Was kiedykolwiek źródłem niepokoju, albo macie pytania, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź. Dzięki temu będę mogła przygotowywać kolejne materiały dopasowane do Waszych potrzeb. Zostańcie ze mną do końca, bo nie tylko zdradzę Wam ten jeden wyjątkowy składnik, ale także podzielę się kilkoma dodatkowymi wskazówkami, które mogą sprawić, że Wasze poranki znów będą pełne energii i pewności siebie. Kiedy przychodzą do mnie starsi pacjenci, często zaczynamy rozmowę od słów: Pani doktor, mam już swoje lata, więc chyba muszę się pogodzić, że moje życie intymne dobiegło końca. I zawsze odpowiadam to samo: absolutnie nie. Oczywiście proces starzenia się wpływa na nasze ciało, krążenie, hormony, poziom energii, ale to nie oznacza, że musimy rezygnować z bliskości czy satysfakcji seksualnej. Jednym z najczęstszych błędów, które obserwuję, jest przekonanie, że erekcja zależy wyłącznie od wieku i nic nie można zrobić. Tymczasem nauka jasno pokazuje, że styl życia, a szczególnie to, co jemy i pijemy, ma kluczowy wpływ na zdrowie intymne. Kawa jako codzienny rytuał. Kawa to napój, który pije większość z nas każdego ranka. Daje energię, poprawia koncentrację i stała się częścią naszej kultury. Ale niewielu mężczyzn wie, że kawa może być także sprzymierzeńcem zdrowia seksualnego, pod warunkiem, że połączymy ją z odpowiednimi składnikami. Sama kofeina ma działanie pobudzające krążenie i poprawia elastyczność naczyń krwionośnych, co sprzyja lepszemu przepływowi krwi do penisa. A jak wiemy, to właśnie sprawne naczynia krwionośne są fundamentem silnej erekcji.
Jednak największy sekret tkwi w tym, co możemy dodać do kawy. Ten jeden składnik – kakao naturalne. Wyobraźcie sobie, że do porannej kawy dodajecie łyżeczkę naturalnego, gorzkiego kakao. Nie tego słodzonego proszku z cukrem, ale czystego kakao, bogatego w flawonoidy. To właśnie te związki wspierają krążenie, obniżają ciśnienie krwi i poprawiają funkcjonowanie śródbłonka, cienkiej warstwy w naczyniach, która odpowiada za ich rozszerzanie się i prawidłowy przepływ krwi. Badania naukowe wykazały, że regularne spożywanie kakao poprawia dopływ krwi do serca i mózgu, a tym samym także do narządów płciowych. To oznacza, że mężczyzna po 70 czy 80 roku życia może dzięki prostemu rytuałowi kawa z kakao wspierać swoją sprawność seksualną każdego dnia. Przykład z gabinetu. Opowiem Wam historię jednego z moich pacjentów. Nazwijmy go panem Janem. Miał 74 lata i zgłosił się do mnie z problemem utraty porannych erekcji. Był przekonany, że to nieodwracalne. Podczas rozmowy okazało się, że jego dieta była uboga w warzywa, a każdy dzień zaczynał od kawy i drożdżówki. Zaproponowałam mu prostą zmianę. Zamienić słodkie bułki na owsiankę z orzechami, a do porannej kawy dodać naturalne kakao i odrobinę cynamonu. Po 3 miesiącach wrócił do mojego gabinetu z uśmiechem. Jego erekcje pojawiały się znów regularnie, a on sam czuł się pełen energii. Oczywiście nie twierdzę, że kakao to lek na wszystkie problemy, ale w połączeniu ze zdrową dietą i aktywnością fizyczną może być potężnym wsparciem. Najczęstsze błędy starszych mężczyzn: nadmierna ilość cukru, osłabia naczynia krwionośne, zwiększa ryzyko cukrzycy i nadciśnienia, które są głównymi wrogami potencji. Brak warzyw i owoców. Bez antyoksydantów organizm szybciej się starzeje, a naczynia tracą elastyczność. Zbyt dużo alkoholu, szczególnie piwo i mocne trunki, pogarszają równowagę hormonalną i obniżają poziom testosteronu. Brak ruchu, siedzący tryb życia to gorsze krążenie i słabsze erekcje. Sygnały ostrzegawcze. Wielu mężczyzn ignoruje pierwsze objawy problemów z erekcją, a przecież są one często wczesnym sygnałem chorób serca i naczyń. Jeśli zauważycie, że erekcje stają się słabsze, krótsze lub znikają całkowicie, to nie jest tylko kwestia dana starości. To informacja od organizmu, że wasze naczynia krwionośne mogą wymagać opieki. Dlatego tak ważne jest, aby traktować zmiany w życiu intymnym jako sygnał, a nie jako powód do wstydu. Dlaczego to działa? Erekcja to proces czysto fizjologiczny. Krew musi swobodnie napłynąć do ciał jamistych prącia. Jeśli naczynia są sztywne, zatkane cholesterolem lub osłabione, przepływ jest utrudniony. Flawonoidy z kakao pomagają rozszerzać naczynia i poprawiają ich elastyczność, co przekłada się na silniejszą i trwalszą erekcję. Widzicie więc, że nie trzeba szukać drogich suplementów czy cudownych tabletek. Czasem wystarczy mała zmiana w codziennym nawyku, jak dodanie kakao do kawy, aby zauważyć dużą różnicę. To nie tylko wsparcie dla zdrowia intymnego, ale także dla serca, mózgu i całego układu krążenia.
W pierwszym rozdziale mówiłam o prostym dodatku do kawy, kakao, który może wspierać zdrowie intymne u starszych mężczyzn. Ale żeby w pełni zrozumieć, dlaczego takie naturalne składniki działają, musimy przyjrzeć się głębiej samemu mechanizmowi erekcji, a także czynnikom, które z wiekiem coraz bardziej utrudniają jej uzyskanie i utrzymanie. Mechanizm erekcji. Więcej niż tylko krew. Erekcja to nie tylko kwestia napływu krwi do prącia. To złożony proces, w którym biorą udział układ nerwowy. Mózg wysyła sygnał pobudzenia, który dociera przez nerwy do naczyń krwionośnych. Układ hormonalny, testosteron i inne hormony wspierają libido, wrażliwość i zdolność do uzyskania erekcji. Układ krążenia, naczynia muszą być zdrowe i elastyczne, aby krew mogła wypełnić ciała jamiste. Psychika, stres, lęk czy brak pewności siebie potrafią całkowicie zablokować proces, nawet jeśli organizm jest fizycznie zdrowy. Kiedy jeden z tych elementów zaczyna zawodzić, mężczyzna zaczyna zauważać trudności z potencją. Czynniki medyczne. Najczęściej problemy pojawiają się w wyniku chorób przewlekłych, które dotykają coraz większą część populacji po 60. roku życia. Cukrzyca typu 2 uszkadza naczynia i nerwy, co prowadzi do osłabienia erekcji. Nadciśnienie tętnicze powoduje sztywność naczyń, utrudniając napływ krwi. Miażdżyca, cholesterol odkłada się w naczyniach, a prącie jest szczególnie wrażliwe na zaburzenia krążenia. Otyłość, tkanka tłuszczowa obniża poziom testosteronu, zwiększa stan zapalny w organizmie i utrudnia krążenie. Leki, niektóre preparaty, np. na nadciśnienie, depresję czy przerost prostaty, mogą wpływać negatywnie na erekcję. Dlatego zawsze powtarzam moim pacjentom, jeśli pojawiają się problemy z potencją, to nie tylko kwestia życia intymnego. To może być pierwszy sygnał ostrzegawczy poważniejszych chorób. Czynniki psychologiczne. Nie możemy też zapominać o psychice. Wielu starszych mężczyzn doświadcza lęku przed bliskością, zwłaszcza jeśli mieli nieudane próby erekcji. Zaczyna działać błędne koło. Jedna nieudana próba rodzi niepokój, niepokój wywołuje stres, stres obniża zdolność do erekcji, kolejne doświadczenie kończy się porażką. To zjawisko nazywamy zaburzeniami erekcji na tle psychogennym. W takich przypadkach nawet zdrowy mężczyzna może mieć trudności, jeśli żyje w przewlekłym stresie, zmaga się z depresją lub czuje się odrzucony przez partnerkę. Czynniki związane ze starzeniem. Starzenie to proces naturalny, ale nie oznacza on automatycznego zaniku seksualności. Po 60., 70. czy 80. roku życia spada poziom testosteronu, a organizm wolniej się regeneruje. To normalne, jednak różnica polega na tym, jak dbamy o ciało. Mężczyzna aktywny, dobrze odżywiony i regularnie badający swoje zdrowie może cieszyć się erekcjami w bardzo późnym wieku. Natomiast osoba bierna, z dietą bogatą w tłuszcze i cukier, szybko doświadcza spadku sprawności.
Czynniki kulturowe i społeczne, nie możemy też zapominać o kulturze. W Polsce, podobnie jak w wielu innych krajach, istnieje silne tabu wokół seksualności osób starszych. Wielu mężczyzn uważa, że po 60 już nie wypada mówić o seksie. To prowadzi do wstydu, ukrywania problemów i braku szukania pomocy u lekarza. Tymczasem w gabinecie lekarskim to zupełnie normalne pytania. Tak samo jak pytamy o serce czy ciśnienie, powinniśmy pytać o zdrowie seksualne. Czynniki ryzyka, co najbardziej szkodzi erekcji? Palenie papierosów uszkadza naczynia krwionośne i zmniejsza dopływ krwi. Alkohol w dużych ilościach obniża testosteron i osłabia nerwy. Brak ruchu prowadzi do otyłości i problemów z krążeniem. Zła dieta, nadmiar tłuszczów trans i cukrów przyspiesza proces miażdżycowy. Stres i brak snu zaburzają hormony i osłabiają libido. Najpopularniejsze mity: po 70 roku życia seks już się nie liczy. Bzdura. Potrzeba bliskości i czułości nie znika z wiekiem. Tabletki to jedyne rozwiązanie. Farmakologia pomaga, ale to tylko część terapii. Dieta, ruch i psychika są równie ważne. Erekcja to wyłącznie sprawa testosteronu. Hormony są istotne, ale najważniejsze jest krążenie i zdrowe naczynia. To wstyd mówić lekarzowi o problemach intymnych. Wręcz przeciwnie. To sygnał, że warto sprawdzić serce, naczynia i hormony. Dlaczego kawa i kakao to dopiero początek? Wróćmy na chwilę do naszej porannej kawy. Kakao to świetny start, ale nie wystarczy samo w sobie. To symbol tego, że małe zmiany codziennych nawyków mogą mieć wielki wpływ na zdrowie intymne. Kiedy pacjent słyszy „dodaj kakao do kawy”, zaczyna rozumieć, że to nie cudowna pigułka, ale codzienna konsekwencja. Zdrowa dieta, ruch, kontrola stresu. I to jest najważniejszy przekaz. Problemy z erekcją nie są wyłącznie skutkiem starzenia się. To wynik połączenia czynników medycznych, psychologicznych, stylu życia i kultury. Zrozumienie tych mechanizmów pozwala lepiej walczyć z problemem i unikać mitów, które odbierają nadzieję. W kolejnym rozdziale pokażę Wam, jakie konkretne kroki można podjąć, aby odzyskać i utrzymać sprawność seksualną w każdym wieku, od badań lekarskich, przez zmiany w stylu życia, aż po praktyczne wskazówki do codziennego stosowania. W poprzednich częściach mówiliśmy o tym, jak dieta i proste nawyki mogą wspierać zdrowie intymne, a także o tym, jakie czynniki medyczne, psychologiczne i kulturowe stoją za problemami z erekcją. Teraz przyszedł czas na najważniejsze pytanie. Co konkretnie można zrobić, aby poprawić swoją sytuację? Kiedy udać się do lekarza? Pierwszym krokiem, jeśli zauważasz regularne problemy z erekcją, jest wizyta u lekarza. I nie mówię tego tylko jako specjalistka od zdrowia intymnego, ale także jako lekarz ogólny. Zaburzenia erekcji mogą być wczesnym sygnałem takich chorób jak miażdżyca, cukrzyca, choroby serca, nadciśnienie.
Dlatego zawsze powtarzam moim pacjentom, traktujcie problemy z potencją jak sygnał ostrzegawczy. Lepiej sprawdzić to u lekarza, niż czekać, aż pojawią się poważniejsze konsekwencje. Podstawowe badania, które warto wykonać: poziom cukru i insuliny we krwi, profil lipidowy, cholesterol całkowity, LDL, HDL, trójglicerydy, poziom testosteronu i hormonów tarczycy, EKG lub echo serca, badanie prostaty, PSA. Dostępne terapie. Oczywiście współczesna medycyna oferuje skuteczne leki na zaburzenia erekcji, takie jak sildenafil czy tadalafil. Pomagają one poprawić napływ krwi do prącia, ale zawsze powinny być stosowane pod kontrolą lekarza, szczególnie u osób starszych z chorobami serca. Ale farmakologia to tylko część układanki. Bardzo często najlepsze efekty daje połączenie leków z odpowiednim stylem życia i terapią psychologiczną. Dieta i produkty wspierające erekcję. Jak już wspominałam, dodanie kakao do kawy to świetny początek. Ale warto wiedzieć, że istnieje cała lista produktów, które mogą wspierać sprawność seksualną. Orzechy włoskie i migdały, bogate w argininę, która rozszerza naczynia krwionośne. Granat i jagody, pełne antyoksydantów wspierających krążenie. Łosoś i sardynki, źródło kwasów omega-3 dla zdrowia serca. Szpinak i rukola, bogate w azotany, które poprawiają ukrwienie. Cynamon i imbir, naturalne przyprawy poprawiające krążenie i poziom energii. Ważne jest też ograniczenie produktów szkodliwych, tłustych mięs, fast foodów, alkoholu i nadmiaru cukru. Aktywność fizyczna. Ruch to naturalny lek na problemy z erekcją. Regularne ćwiczenia poprawiają krążenie, obniżają ciśnienie i zwiększają poziom testosteronu. Polecam szczególnie szybkie spacery, jazdę na rowerze, pływanie, lekkie ćwiczenia siłowe. Nie chodzi o to, żeby stać się sportowcem, ale żeby codziennie ruszać się minimum 30 minut. Zdrowie psychiczne i relacje. Nie możemy zapominać o psychice. Wiele par w starszym wieku rezygnuje z bliskości nie dlatego, że ciało odmawia posłuszeństwa, ale dlatego, że pojawia się wstyd, brak rozmowy czy lęk przed oceną. Dlatego zachęcam, aby otwarcie rozmawiać z partnerką o swoich potrzebach i obawach, rozważyć wizytę u psychologa lub seksuologa, jeśli stres blokuje intymność, praktykować techniki relaksacyjne, takie jak medytacja czy głębokie oddychanie. Wielu pacjentów mówi mi: pani doktor, kiedy zacząłem rozmawiać z żoną, nagle poczułem się spokojniejszy i erekcje zaczęły wracać. To pokazuje, jak ważna jest sfera emocjonalna. Obalanie mitów. Chciałabym jeszcze raz podkreślić i obalić kilka mitów. Zaburzenia erekcji to wstydliwy temat, lepiej o nim milczeć.
Nie, to temat zdrowotny, jak każdy inny. Suplementy z reklam w telewizji wystarczą. Niestety, większość z nich nie ma potwierdzonego działania. Erekcja to tylko kwestia testosteronu. To proces złożony, zależny także od serca, naczyń i psychiki. Po 80. roku życia seks nie jest możliwy. To nieprawda. Mam pacjentów w tym wieku, którzy cieszą się udanym życiem intymnym. Małe kroki, wielkie zmiany. Najważniejsze przesłanie tego rozdziału brzmi: nie musicie od razu zmieniać całego życia. Wystarczy wprowadzać małe kroki, dodać kakao do kawy, pójść na spacer zamiast siedzieć cały wieczór, zamienić piwo na wodę z cytryną, szczerze porozmawiać z partnerką. Każda taka zmiana to inwestycja w zdrowie intymne i ogólną jakość życia. Problemy z erekcją nie muszą oznaczać końca życia seksualnego. Wręcz przeciwnie, mogą być początkiem nowego etapu, w którym mężczyzna świadomie dba o swoje zdrowie, relacje i samopoczucie. Pamiętajcie, kluczem jest połączenie trzech obszarów: opieki medycznej, zdrowego stylu życia i troski o psychikę. A proste rytuały, takie jak kawa z kakao, mogą być codziennym przypomnieniem, że o zdrowie intymne warto walczyć w każdym wieku.